Witam wszystkich, ja jestem Adrix, a w dzisiejszym odcinku chciałbym kupić nowy dom, a następnie zacząć w nim remont. I będzie to dom, który już sobie patrzyłem i będzie to o ten tutaj dom, który nazywa się Dom, który coś skrywa. Zaraz wam powiem, dlaczego akurat ten dom. No, zaraz wam powiem, dlaczego akurat ten dom. Zresztą tutaj piszę. Opuszczony dom do remontu, stan nieokreślony, właściciel przebywa za granicą, w razie chęci kupna proszę skontaktować się z agencją nieruchomości dla ciebie. I zaraz wam powiem, dlaczego akurat na ten dom się zdecydowałem. Okej, widzę, że tutaj też ten dom trzeba będzie ogarnąć na zewnątrz. No dobra, to się zrobi. O! Jak zwykle syf w środku. O, punkt umiejętności fajny. Wysprzątanie. Wyrzucaj śmieci w zasięgu. I co? Co to daje mi? Mogę jakoś w zasięgu je wyrzucać? Czy co? Tym mopem mogę je? Nie. Nie wiem, co mi da ta umiejętność. No dobra, nieważne. Zaraz wam powiem, dlaczego akurat się na ten dom zdecydowałem. Zdecydowałem się na ten dom, dlatego że i on się nazywa Dom, który coś skrywa, i on faktycznie coś skrywa. Mianowicie on skrywa skarb, który jest... O, tutaj jest jeszcze piwnica. Aha, dobra. Ja nie chcę schodów wymieniać. Tutaj, w tym domu, właśnie tutaj w piwnicy, jest gdzieś ściana, którą trzeba wyburzyć i za tą ścianą jest skarb. Jest taki ukryty skarb. O! Skrzynka! Bezpieczników. Mogę tu korki zamontować, ale fajnie. O, korki zamontowałem.
Gdzieś tutaj jest... Aha, już widzę. Gdzieś tutaj w piwnicy jest... Za którą ścianą tutaj w piwnicy, tylko trzeba tą ścianę wyburzyć, jest właśnie ukryty ten skarb. I najlepiej to widać po prostu na minimapie. I ja widzę, bo tutaj patrzcie, jestem w tym pomieszczeniu, tutaj jest takie drugie i tutaj jest jeszcze jedno, do którego no nie ma wejścia. Czyli tutaj jest. Okej. Trzeba wziąć młot, nie mop, i tutaj wyburzyć. No, tylko z której strony? Z tej czy z tej? Wezmę z tej. Powiększę ten tutaj mały. To takie małe pomieszczenie. No dobra. No to burzymy i zobaczymy, co my tam mamy. Okej. Czyli tutaj jest takie pomieszczenie z takim fotelem fajnym, z taką szafeczką i obraz. Zgaduję, że to muszę sprzedać i to będzie całkiem sporo warte. Ja... 200 tysięcy? 3,5 tysiąca? 439. Ja! W ogóle mój stan konta to jest 1 197 000. <laughs> O, tutaj mogę jakiś zlew zamontować. Umywalkę, toalet i pralkę. Dobra, to ja to sprzedam. Te półki też sprzedam, bo to mi się, powiedzmy, że to mi się nie podoba. Okej, to jest serio taki całkiem spoko. Nieźle na tym zrobiłem. Dobra, drzwi tutaj są spoko, mi się podobają. Tu oświetlenie też, ale te... To ja posprzątam. To też. To też ja tutaj posprzątam. I to. To mi się nie podoba. Serio, spoko taki easter egg. No dobra, no to można teraz sprzątać.
Później trzeba będzie umyć okna, a jeszcze na zewnątrz go wysprzątać. Też pomalować go trzeba będzie na zewnątrz. No dobra. To się zrobi. Oj, ubytki w ścianie też trzeba będzie załatać. Dobra. Dobra. Teraz może do łazienki pójdę. Ale tutaj jest syf. Straszliwy syf tutaj jest. Dobra, to teraz może pójdę na dwór, albo nie, jeszcze piwnica, piwnica. A nie, w piwnicy jest czysto, dobra. Spoko, a jeszcze tutaj w sypialni na minimapie widzę, że jest syf. Dobra, nie, jeszcze nie uprzątnąłem. Dobra. No to teraz, a jeszcze tutaj coś. Dobra. To idziemy teraz na zewnątrz go zmyć. Tutaj ten graffiti. No. Gdzieś jeszcze jest graffiti? No nie ma graffiti. No dobra, no to możemy.
Jakąś farbę, jakiś kolor taki na zewnątrz tego domu. Jaki tutaj kolor wziąć? Może taki mocno neutralny wezmę ten kolor. O, coś takiego. No i mi się podoba. No, dobra, to maluję na ten kolor. No bo chwila. Nie, no może być. Dobra, to maluję na ten kolor. Taki neutralny, ale całkiem spoko wygląda.
Dobra, tamta puszka to już mi się skończyła, to ja sobie kupię nową. Okej, tak? Skończyła mi się? Ja zobaczę. Tak, skończyła się, dobra. Gdzie jest ta puszka? Tutaj się chowa, kurczę, w trawie. Zaznaczę sobie ją. O. Teraz będę wiedzieć, gdzie tutaj jest ta puszka. Kurczę, czekajcie, wkurzają mnie te chwasty. Zaraz wykoszę to cholerstwo. Wkurzają mnie te chwasty.
O. Nie będą mnie wkurzać. Czułem się, jakbym był w jakimś gąszczu albo coś. Aż przeszkadza mi to teraz. A to mi będzie przeszkadzać. Dobra. Wszystko pomalowane? A, jeszcze tutaj. Dobra, to teraz trzeba postawić rusztowanie. Tylko chwila, nabiorę sobie więcej farby. No i malujemy. O. Dobra. No to już sprzedane. Rusztowanie, a dom jest pomalowany. Okej, ale jeżeli chodzi o środek, o malowanie go wewnątrz, to już zostawię sobie na następny odcinek, czyli układanie płytek. To jest już robota moja na następny odcinek. W tym to tyle. Na razie.